O,
Kutę miska.
Miska, miska. Bardzo śmieszna.
A, dziękuję bardzo.
Gościu, nie pytam się o miskę, tylko o to, co jest w misce.
Kurczak też na ostro.
Co takiego?
Kurczak też na ostro.
Kurczak w cieście na ostro. A w tej waszej niby to po polsku napisanej ulotce wyczytałem tak. Kopytki w sosie na wynos.
My kopytki nie sprzedajemy.
Co to znaczy my kopytki nie sprzedajemy? To dlaczego są w waszej ulotce?
Chwyt marketingowy!
Chwyt marketingowy.
Tak.
To chyba jakiś chiński chwyt marketingowy.
Ale działa.
Chcę coś normalnego do zjedzenia.
Normalnego, normalnego. Cielęcina pięć smaków.
Cielęcina pięć smaków. Wiesz co? Jadłem kiedyś cielęcinę pięć smaków. Pół godziny szukałem mięsa w wiórkach bambusa. A kiedy się doszukałem, to okazało się, że to nie mięso, tylko tu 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 kalafior.
Łeb to mita. No.
Oui, oui. Wieprzowina.
Tak.
A ile smaków? 28?
Nie, nie.
Ja nie lubię chińskiej kuchni. Przyszłem tutaj, ponieważ miałem blisko i byłem bardzo głodny. Tak. Weź sobie teraz jakiś mały chiński ołóweczek. Pisz. Schabowy.
Na dodi.
Ziemniaki.
Nutati.
Sałatka z kapusty.
Tak.
Czerwonej.
O, tak, zielona, czerwonej kapusty. Tak, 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 Nie ma.
Tak, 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 tak.
I co tu nie ma?
Nie ma.
Skoro wiesz, że nie ma, to po co bazgroisz na tej kartce? Co ty tam za domki, krzatki postawiałeś?
Sajgonki.
Sajgonki?
Ryż z warzywami.
O, ryż z warzywami. Wiesz co, sam wyglądasz mi na taki niedogotowany ryż z warzywami.
I trusk. Surówka z kapusty!
Surówka z kapusty. Bingo. A takiej pekińskiej?
Pekińskiej.
Chcę coś normalnego do zjedzenia.
No to może pupa.
Co takiego?
No, pupa, no.
Zupa.
Pupa.
Zupa.
Pupa.
Zupa.
Pupa. Zupa, zupa, pupa, pupa.
Nie. Ja chińskiej zupy nie jadam i nie będę jeść.
Ale to nie chińska zupa, bo była robiona w Radomiu. I w ogóle nie smakuje jak chińska.
Zupa chińska robiona w Radomiu.
Tak.
Nie smakuje jak chińska.
W ogóle.
Dobra. Ale tak raz, dwa. Jak jest raz, dwa po chińsku? No to wududu. A przepraszam, a z czego ta zupa?
Tak? Nie wiem, bo nie było po chińsku napisane na opakowaniu.
Może z psa?
Nie, z psa to robimy cielęcinę.
To aż się boję zapytać, co robicie z kota?
Z kota to kisieli ciasta. Aromatyczne.
Umieram z głodu.
Nie, to nie to pyta pupa. O! O kurczę.
Co narobiłeś Kitajcom? Pytam się, co narobiłeś Kitajcom? Nie dość, że jestem zły, głodny, to jeszcze oblewasz mnie tą ohydną zupą z Radomia. Jak ci na imię?
Wu-Tang Teng Seng.
Wiesz co? Zmieniasz sobie to imię na łatwiejsze, polskie. Od dzisiaj jesteś pan Nieszczęście. I wiesz co? Dam ci taką radę. Zmień sobie nazwę baru na Bar u Nieszczęście. Obsługuje pan Nieszczęście. Specjalność dnia Nieszczęście. Ostatni raz tutaj byłem. Ostatni!